Dobry widzowie, to jest kolejny odcinek na tym kanale z oczywiście P C D K, bo raczej nic innego nie będzie z filmów. No ale święta tuż tuż, no to w P C D ku no też trochę świątecznie się zrobiło. No można powiedzieć świątecznie, no po prostu nadeszła zima. I wszędzie po prostu jest śnieg. Według mnie powinni zrobić takie, jakąś taką pracę, co będzie tylko na zimie, na zimę, że jeździsz na przykład jakimś pługiem, czy coś w tym stylu. No ale dobra. Przechodząc do konkretów, co się zmieniło. No jak można już zauważyć, jest, można powiedzieć, coś jest na aucie. Zaczyna się pojawia, zaczyna się pojawiać jak stoimy. Ale za to jak jedziemy, zaczyna się pojawiać takie białe, co już w sumie można szybko zobaczyć. Yy, no i to ogólnie jest wszędzie na drogach. Nigdzie tego... Yy, wszędzie to jest, jak jedziesz. No i yy, to by się wydawało wszystko, że nic więcej by nie zrobili, bo, bo by się nie chciało. No ale można tutaj coś zauważyć. Przecież tutaj coś jest. Widzicie chyba taka linia nagle. Co to jest? No, to jest lód. No po prostu nie da się tu szybko jechać, da się tu fajnie driftować, więc nawet jest git. A tutaj już się kończy. I takie oto lody są e, no tutaj w Darłowie. E, tu jak jedziecie przez tu, to tutaj, gdzieś w Domasłowicach i tu w Karwicach. E, więc tam możemy zobaczyć, pojechać, bo jedziemy do jednego miejsca, którego wcześniej nie było. Nie, nie było takiego czegoś wcześniej tam. W ogóle możecie zauważyć, że jadę Mercedesikiem, nowym nabytkiem. No po prostu to jest piękne, tak to zremodelowali, że łoho ho, bardzo mi się podoba. Ogólnie od zewnątrz jest dla mnie lepszy niż od środka, ale wygląda zarąbiście. No i tu mamy lód. O, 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 o nie, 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 w turbulencję wpadłem. I on jest trochę przez długi kawałek. No ale potem się już kończy. Mogli zrobić takie lekkie przejście, że zaczyna się tak mało pojawiać lody, a potem nagle ten, a nie nagle znikąd, nagle lód. No ale dobra. Jedziemy. Mam prawko, żeby zaraz tu jakaś policja nie jechała, czy nie stała. Zresztą po tym jak jadę, to powinni mi odebrać <laughs> prawko od razu. Nie za prędkość, tylko za jazdę. Jadę od lewej do prawej. Tu fotoradar to może zwolnimy. No ale dobra, jedziemy do drugiego miejsca, gdzie jest lód, do Karwic. Eee...
No i to jest ogólnie, wiecie, najbardziej używane chyba, e, no oprócz, dobra, może ronda w Darłowie, najbardziej używany zakręt w P C D ku. Jak tutaj jedziecie już na nim pięćdziesiąt, to już nie skręcicie, nie ma mowy. Czekajcie, może sześćdziesiąt. Jak będziecie jechać pięćdziesiąt, to już nie skręcicie. Nie ma mowy. Wcześniej tak się dało, a teraz się nie da. To jest po prostu niemożliwe. A ja chyba utknąłem. A nie, nie, nie. Dobra. No i drugą kwestią, jak to na lodzie, tu nie można tak przyspieszać. Jak tutaj ruszycie z lodu, to no trochę będziecie musieli się namęczyć, żeby z niego wyjechać. Zostaw suba, lajka, no i dzwoneczek. Dzięki. Dobra. Idziemy teraz do Malechowa, jak możecie zobaczyć. Eee, dokładnie tam, gdzie na chyba na ostatnim odcinku z easter eggów pokazywaliśmy to miejsce. Tam była ta kura. W ogóle to możecie zobaczyć, że tutaj są takie jakby particlesy, nie wiem co ja z Minecrafta wziąłem. Yy, jakby takie, jak jedziecie, to się pojawia jakby taki śnieg. No ale dobra. O, tutaj w ogóle jak dużo śniegu po bokach. Kwiaciarnia. W zimę. Więc co? Tutaj skręcamy w lewo. I patrzcie. Koło urzędu gminy był ten zjazd. I tutaj jest pięknie. Piękny, można powiedzieć. E, jak to... Hmm, parking podziemny. To są normalnie miejsca. Ale, co, nawet nie wiem, jak to się dostał śnieg, to po pierwsze, jakim cudem. E, no ale dobra, nieważne. Po pierwsze jest to ta kura. Wcześniej ona nic nie robiła, ale teraz można nią kliknąć. I opowie, odpowie nam, w tym roku nie będzie eventu. Otworzyłem to dla wspomnień. W końcu to mój dom. Czyli to dom tej kury. No, no i tutaj. Więc z Malechowa to chyba wszystko. O, tu możecie zobaczyć. Ciekawe czy... Z ciekawości, ciekawe czy całe auto mogłoby być białe. Zobaczymy na końcu odcinka.
W sumie to fajny parking by był jakiś. Eee, no dobra. W ogóle możecie zauważyć też, że jadę Mercedesikiem. On był zremodelowany. Chciałem z tego zrobić odcinek, no ale jakoś mi tak za bardzo nie wyszedł, to nie chciałem go dawać na YouTube'a. E, ogólnie możecie e, napisać w komentarzach, czy chcecie serię z R P. Już kiedyś była, ale nie wyszła, dlatego jej nie kontynuuję. Eee, no i teraz w sumie możemy zobaczyć, pojechać do Sławna, zobaczyć, czy też coś tam się zmieniło, czy jest jakiś lód, czy nie. Eee, chociaż raczej już nie. Tam chyba lodu już nie ma. O nie! Uff. Jedymy, jedymy. Ale fajny jest ten Mercedesik, no. sto osiemdziesiąt chyba wyciągnie, no. Chociaż to fotoradar to nie zrobię pełnej prędkości. Bar pod dzikiem to się chyba nic nie zmieniło. Ten. No. Dobra, auto się nie zrobiło całe białe i chyba nie może się zrobić całe białe. Chociaż nie rozumiem tego, dlaczego ten dół się nie robi biały. To też mnie zawsze zastanawia. Słyszeliście to? Chyba pociąg będzie jechał. Gdzie jest stacja w Sławnie? A, wiem gdzie jest. Dobra, jedziemy do stacji w Sławnie, może pociągiem pojedziemy. To przy okazji pokażę wam na tym odcinku, jak pociągiem się jeździ. Chociaż słyszę, że już przyjechał, to chyba nie zdążę. No. Chyba już nie zdążę. Oj, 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 na dwóch kółkach jazda, no. O, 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 jest pociąg, czy nie ma pociągu? Jest. No nie. Chociaż w sumie tak jedzie tam gdzieś ze Sławna, gdzieś tam, więc... Dobra, zobaczmy, czy mógłbym tutaj gdzieś wejść. Jakieś wejście otwarte.
Nie, żadnego nie ma, kurde. A niestety pociągu nie znalazłem, trochę poczekałem. Żaden nie przyjechał. No ale dobra. Może będziecie mieli na szorcie. Ale jeszcze jest jedna sprawa. Nie ma deszczu. Jest tylko śnieg. No i to chyba wszystko. Nic więcej nie ma na tym update'cie. Co prawda jeszcze nam zremodelowali Golfika i dodali kijek red. No ale to... To już mogliście zobaczyć, pewnie jak oglądacie mnie, jak gram w P C D K, to na pewno gracie sami w P C D K, więc no. Dobra, to się takim oto sposobem z wami żegnam. Siema!